No, temat wyznaczania granic jest zawsze bardzo trudnym tematem, ze względu na to, że dzieci ze swojej natury nie lubią granic i nie chcą tych granic. Choć jest to tylko takie pozorne stwierdzenie, ze względu na to, że dzieci uczą się na poziomie wyznaczanych przez rodziców i opiekunów reguł, jak wygląda świat i na ile mogą sobie pozwolić na naginanie pewnych zasad, które nim rządzą. Dlatego ważne jest po pierwsze, aby zrozumieć, że dzieci będą z natury próbowały nasze zasady omijać i będą je łamały po to, aby nauczyć się tych konsekwencji właśnie takiego zachowania. Najbardziej podstawową rzeczą jest, aby każdy rodzic i opiekun był konsekwentny w swoich postanowieniach. Jest to bardzo trudne, ze względu na to, że sami często chcemy iść na skróty. Wiemy, że zasady, które ustalamy, są często też bardzo dla nas samych problematyczne. Natomiast jeżeli pokażemy dziecku, że zasady, które sami ustaliliśmy, możemy w jakikolwiek sposób obchodzić, jeżeli pokażemy dziecku, że jest możliwość na to, żeby to dziecko samo też wybierało sobie jakąś formę realizacji tych zasad, albo jeżeli dziecko nauczy się, że na przykład płaczem jest w stanie wymóc zmianę pewnego postępowania danego rodzica, to możemy pamiętać, że te zachowania będą dalej utrwalane, one będą wtedy pogłębiane. Jest to tak zwane wzmocnienie negatywne, czyli takie, gdzie dziecko uczy się, że jego negatywne zachowanie wymusza w rodzicach pewną pozytywną akceptację. Na zasadzie mama powiedziała, że nie kupi mi lizaka, ale kiedy zacząłem płakać na środku sklepu, to okazało się, że mój płacz jest o wiele bardziej skuteczniejszy niż moja prośba, bo mama jednak mi tego lizaka kupiła. Więc dziecko uczy się, że w przypadku zasad takim bardzo przejaskrawionym, takim bardzo mocnym zachowaniem jest w stanie zmieniać również też takie właśnie wymogi rodziców. Jeżeli chodzi w ogóle też o wyznaczenie granic dziecku, to bardzo dobrze jest robić to tak, jak sami byśmy chcieli, aby nam granice wyznaczano, czyli żebyśmy rozmawiali ze sobą na temat tych granic, które ustalamy. Trzeba też brać pod uwagę, że nasze dzieci dojrzewają. Ich sposób myślenia się zmienia, więc granice powinny być przesuwane raz w jedną, raz w drugą stronę, pokazując też, że zależą one od poziomu dojrzałości czy zachowania naszego dziecka. Jeżeli nasze dziecko w jakimś temacie zaczyna się sprawdzać, jeżeli zaczyna tych zasad się trzymać, to nie musimy nad nim ciągle trzymać tego przysłowiowego pręgierza, tylko możemy dać sobie też pewną dozę zaufania, że to dziecko już nie będzie przejawiało dla nas takich negatywnych zachowań w danym temacie, nie będzie chciało już przekraczać danej zasady, bo mówiąc takim pedagogicznym językiem ją zinternalizowało, czyli przyjęło też tą zasadę jako własną. Przykładem mogą być tutaj kwestia dotycząca segregowania odpadków, gdzie po pewnym czasie jest to pewien nawyk, którego nabieramy. I tak samo jest z zasadami. Jeżeli coś wielokrotnie było konsekwentnie przestrzegane, to po pewnym czasie już nie zwracamy na to uwagi i zaczynamy reagować zgodnie z naszą pamięcią.